Cześć, witajcie wszyscy na moim kanale EVfun. Dzisiaj nietypowo, bo nie będzie nic o samochodzie, natomiast zajmiemy się montażem kamery wideorejestratora. Pokażę Wam, którędy puszczę kable, jak zrobię instalację, postaram się wszystko wytłumaczyć. Zabieram się do dzieła.
Dla siebie wybrałem rejestrator marki Mikavi, model P Q cztery w wersji dual, czyli kamera z przodu i kamera z tyłu. Jest to klasa premium, podobno ma jedną z lepszych rozdzielczości kamery tylnej i stąd ten mój wybór. Natomiast możecie sobie wybrać inne. Zależało mi natomiast na nagrywaniu parkingowym, czyli podtrzymaniu napięcia nawet przy wyłączonym samochodzie. I do tego służy ten moduł. Ma on trzy przewody. Przewód żółty podłącza się na stałe do, do baterii samochodu przez bezpiecznik. A pokażę Wam, jak to zrobić później. Przewód czerwony również podłączamy do, do miejsca, gdzie mamy napięcie po stacyjce tak zwane, czyli A C C. No i przewód czarny to oczywiście uziemienie. Montaż kamery będzie w standardowym miejscu. Tutaj w okolicy lusterka, za lusterkiem jest to idealne miejsce dla mnie. A wszystkie przewody zasilające podłączymy do tych dwóch gniazd. Jedno jest to U S B, które można tak ustawić, aby miało napięcie zawsze wprost z baterii. A drugim jest gniazdo zapalniczki. Jak widać po symbolu jest to gniazdo z napięciem tylko w momencie, kiedy samochód jest uruchomiony. Zatem pojawienie się tego napięcia przełączy kamerę z trybu parkingowego w tryb normalnej pracy. Tutaj krótka przebitka, jak zrobić podłączenie, aby port U S B miał to napięcie na stałe. I do tego służy bezpiecznik. Chrysler to przewidział. Bezpiecznik F dziewięćdziesiąt pięć ma dwa położenia, A i B. A jak widzicie U S B Run i A C C, B to jest Direct B plus, czyli w pozycji B bezpiecznik przekazuje napięcie wprost z baterii na gniazdo U S B. Przestawienie bezpiecznika w pozycję dolną załatwia sprawę zasilania ciągłego po baterii. No i teraz jak zabrać się za montaż? Należy wyjąć całą tą wkładkę z dwoma a, gniazdami. Ona siedzi na zatrzaskach, także należy te zatrzaski umiejętnie wgiąć. Można je wcisnąć za pomocą specjalnego narzędzia, które zobaczycie na filmie. Nie powinno się nic połamać i cały ten panel ładnie wychodzi. W ten sposób mamy dostęp do kabli, do których się będziemy bezpośrednio wpinać. Swoją drogą nie są to zbyt grube przewody, jak na prądy, które tam mogą iść, natomiast no, tak to zrobił producent.
Natomiast zanim zajmiemy się podłączeniem przewodów, musimy poodpinać kilka elementów tapicerki, aby mieć miejsce, gdzie te przewody ukryć, żeby nie były widoczne. Pierwszym elementem jest panel słupka kierowcy. On poza zatrzaskami standardowymi ma tasiemkę, której zadaniem jest utrzymanie tego panelu w przypadku, kiedy poduszka powietrzna wybuchnie. Drugim elementem jest taki plasticzek. Należy go wyciągnąć, popychając w stronę kierowcy. Dalej jest już dłuższy plastik, który pokrywa podłogę zarówno kierowcy, jak i pasażera. Też należy go poodpinać. Natomiast zanim da się go wyjąć, należy poodpinać kilka elementów ze słupka B, ten czarny plastik i mały trójkącik w okolicy mocowania pasa. Wtedy cały ten element również da się ładnie pozdejmować z zatrzasków. A tutaj widzimy już całą tą drogę, którędy będzie szedł przewód, a raczej dwa przewody, zasilanie i przewód, który połączy nam kamerę przednią z kamerą tylną, tutaj w podłodze. Nie wiem, czy będę bawił się w wsadzenie go pod ten plastik czarny, natomiast tam jest sporo miejsca, żeby on leżał obok. Przechodzimy do tyłu i z tyłu też wystarczy lekko odgiąć ten element tapicerki i tutaj mamy bezpośredni dostęp do wprowadzenia kabla aż do słupka końcowego. Dobra, zabieramy się za przygotowanie złącza pod przewody zasilania. Do tego celu użyję sobie takich krótkich przewodów przygotowanych specjalnie z konektorami, aby zawsze można było ten przewód zasilający wypiąć i ewentualnie wyjąć z samochodu, jednocześnie nie ingerując za bardzo w oryginalną instalację elektryczną. Trzy przewodziki, dwa plusy, jeden minus, złączki i takie właśnie standardowe łączenie kabli.
Jakość tego połączenia wydaje się odpowiednia, nie wygląda to pięknie, natomiast to ma działać, a nie wyglądać. Tak wyglądają podłączone dwa kabelki. Tutaj już mamy zaizolowane taśmą do przewodów. W tym momencie jedyne, co nam pozostało, to przeprowadzić przewód pod panelem, pod kierownicą. I tutaj dla wszystkich wytrwałych bonus. Jak widzicie moduł, ten moduł jest od dźwięku wydawanego podczas powolnej jazdy. Odpięcie wtyczki wyłączy moduł. Tak więc przeprowadzamy przewody za kolumną kierownicy i za panelem środkowym. No i będziemy mogli zabierać się za podłączenie odpowiednich przewodów do wiązki samochodu.
Oczywiście nadmiar kabla należy zwinąć i ukryć gdzieś z tyłu za panelem. Tak wyglądają zrobione końcówki na przewodzie od kamery i oczywiście odpowiednie kable możemy tutaj połączyć, używając tych konektorków. Po podłączeniu wypada sprawdzić, czy zasilanie kamery w trybie przy wyłączonym zapłonie i przy włączonym zapłonie działa prawidłowo. Jeśli tak, upinamy kable i chowamy za gniazdami. Kolejnym krokiem będzie poprowadzenie przewodu od kamery tylnej. I tutaj mała dygresja. Kabel w zestawie ma długość pięć metrów. Pacifica sama jest dłuższa niż pięć metrów, więc wymaga dłuższego kabla, żeby prawidłowo go schować za tapicerką. I tu z pomocą przyszła mi firma Wideo Rejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Zadzwoniłem, zamówiłem kabel długości ośmiu metrów, przysłali i z tym kablem mogłem prawidłowo poprowadzić instalację, tak aby nie była widoczna na całej jej długości. Jak się okazało, przysłany kabel ma wtyczkę kątową odwróconą w drugą stronę, co pierwotnie wydawało się problemem, natomiast przy tej kamerze finalnie okazało się zaletą, ponieważ można było ten, ten kabel poprowadzić za kamerą z tyłu, pod lusterkiem i finalnie według mnie ten kabel się rzuca mniej w oczy, jest bardziej ukryty i, i wygląda to po prostu według mnie lepiej. Dołączone do zestawu zaczepy przyklejane do szyby na taśmie trzy M jedynie poprawiają jeszcze bardziej profesjonalny wygląd tej instalacji. Jak widzicie, kabel poprowadzony obok czujnika, maksymalnie uschowany i później w, pod, w podsufitce idzie do lewego słupka. Tutaj jeszcze raz widzicie przebieg całego, całej trasy przewodu. Od przedniej szyby, przedni słupek, schodzimy w dół do podłogi, tutaj przy progiem, obok progu, przednie drzwi, przechodzimy na tylne drzwi i z tylnych drzwi progiem już przez tapicerkę kabel idzie do tylnych drzwi, gdzieś w okolice przycisku od uruchamiania drzwi. Największym problemem było przeprowadzić kabel tutaj do, doprowadzić kabel tutaj do oryginalnego przepustu. Nie było to łatwe. Musiałem użyć twardego drutu jako drutu prowadzącego. Natomiast jeżeli ten kabel już się przeprowadzi spod z podszybia do tego przepustu, to potem ostatnim elementem, który jest trudny, to puścić go w tej gumowej osłonie. Ta gumowa osłona nie ma dużo miejsca w środku, tam już idą dwa przewody, ale jest to możliwe i, i trochę pracy, troszkę cierpliwości i będziemy w stanie ten kabel od kamery dołączyć do pozostałych przewodów tutaj. Jak widać, końcówka już wystaje. Później to już jest tylko proste przeprowadzenie kabla przez drzwi tylne, przez klapę i umiejscowienie odpowiedniej kamery. Efekt końcowy jak dla mnie jest rewelacyjny. Przewodu nie widać, kamery również nie widać, nie rzuca się w oczy, nie przeszkadza przy otwieraniu klapy i w zamykaniu. W żaden sposób nie jest przeszkodą w normalnym używaniu samochodu. Zamykamy wszystkie plastiki, zamykamy tapicerkę. Naprawdę wygląda to schludnie i według mnie no, dość profesjonalnie. Oczywiście zwieńczeniem całego projektu będzie sprawdzenie, jak kamery działają. Tutaj widzimy, podgląd kamery tylnej jest w lewym górnym rogu monitora. Oczywiście można przełączać się między tymi widokami, mieć tylko widok przedniej kamery, albo tylnej kamery, albo oczywiście dwóch naraz. Jak dla mnie praca wykonana prawidłowo, zajęło mi to no, kilka godzin, licząc dwa podejścia z uwagi na problemy z kablem. A jeśli macie jakieś jeszcze pytania odnośnie tej instalacji, albo chcecie zobaczyć jakość nagrania tej, z tej kamery, dajcie znać w komentarzach. Tymczasem dzięki za oglądanie. No i jak zwykle polecam się na przyszłość. Cześć!